Hej, siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kanale Slayter City TV. Ja jestem Slayter i zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam najlepszą taktykę na bossów, na bossa dokładnie w tym odcinku w grze Lords of the Fallen. I pociągnę od razu całą serię, pokażę taktyki, najlepsze taktyki, które się bardzo dobrze sprawdzają na wszystkich bossów w tej grze, żeby początkujący gracze, którzy jeszcze nie zdecydowali się kupić tej gry, żeby się w końcu namyślili, bo gra naprawdę warta uwagi jest. Więc co, zachęcam do oglądania i miłej zabawy. Dobra. Pierwsze co musimy zrobić to... Dobra, wchodzimy na bossa. <laughs> Trochę się zamotałem w tym odcinku, no dobra, mniejsza z tym. Wchodzimy na bossa, zaznaczamy sobie tego bossa. Trzeba jego zaznaczyć, bez tego to łatwo można się pogubić w tym. Dobra, on nas atakuje tarczą. A, widzimy, że nas odrzucił, nie udało mi się. O, właśnie, ten moment czekałem. Gdy on zaatakuje tym mieczem, od razu wyprowadzamy atak w niego. Od razu. Teraz spokojnie czekamy, czekamy. Teraz zaatakuje tarczą. I znowu. I to jest praktycznie cała taktyka na tego bossa, można powiedzieć. To jest dopiero pierwsza faza walki, więc ogólnie... O, tym razem się udało dwa razy zaatakować jego, więc jest dobrze. Teraz zaczęła się druga faza, więc jest troszeczkę szybszy, ale ataki ma praktycznie takie same. Więc tak samo jego atakujemy. No, tak. <laughs> Tak samo atakujemy, ale jednak nie wywalił, nie? No to jest. Robimy uniki, atakujemy. Mówię, ten boss jest najłatwiejszy, więc spokojnie go można <clears throat> pokonać bez straty życia nawet. Jeśli kogoś interesuje zbieranie trofeów, było trofeum takie, to ten boss jest najłatwiejszy do zrobienia tego trofeum. Oczywiście staramy się go prowokować, żeby zrobił właśnie ten atak, co teraz widzimy.
Jak on ten atak zrobi, to macie pewność, że zaatakujecie jego dobrze. Oj, teraz mi nie wyszło w tym momencie, ale to nic. Widzimy już prawie jest po bossie, więc... Aj, niedobrze, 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 uciekaj. Teraz, dobra. Teraz robi swoje korkociągi. Jak skończy korkociąg, spokojnie można jego już zaatakować. A, nie udało mi się tym razem uniknąć. No to nic. To nic. Znowu robi korkociąg, znowu jak skończy, od razu jego atakujemy. To jest już końcowa faza, więc spokojnie można... O, właśnie. No i proszę, nie, jeszcze nawet nie za... No, jednak mnie walnął, no dobra. I koniec. I to by było na tyle. To jest tego bossa można takim oto sposobem szybkim jego pokonać. Bez pośpiechu, z umiarem tak naprawdę <clears throat> nie możemy jego nawalać na siłę. To jest boss najłatwiejszy, ale zresztą każdy boss w tej grze może być łatwy, pod warunkiem, że znamy odpowiednią taktykę na niego. Więc jeśli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania.
One of those Lords talking about.
Trzymajcie się, na razie, cześć, powodzenia podczas przechodzenia gry Lords of the Fallen. Na razie, trzymajcie się, pa pa.